Moja siostra zwolniła moją żonę, ale karma uderzyła, gdy ujawniono jej oszustwo na sumę dwóch i pięciu dziesiątych miliona dolarów, co doprowadziło do jej upadku. Felme, trzydzieści pięć lat F. Moja siostra, która ma trzydzieści dwa lata, od zawsze była niesamowicie konkurencyjna wobec wszystkich, szczególnie jeśli chodzi o osiągnięcia zawodowe. Była wzorową uczennicą, którą przyjęto na prestiżową uczelnię, a zaraz po ukończeniu studiów rozpoczęła wyróżniającą się karierę. Felme była zawsze złotym dzieckiem naszych rodziców. Felme nigdy nie zapomniała, że ja byłem bardziej typowym uczniem, który potrzebował kilku lat, aby zdecydować, co chce robić. Bycie tym sukcesywnym członkiem rodziny stało się całkowitą tożsamością Thelmy. Jest starszym menadżerem w jednej z wiodących firm I T w naszym mieście, a jej osiągnięcia są nieustannie wychwalane przez naszych rodziców, którzy także używają jej jako przykładu dla nas, abyśmy mieli na kim się wzorować. Mieszka w eleganckim domu w najlepszej dzielnicy miasta i zarabia przyzwoite pieniądze. Każde rodzinne spotkanie staje się okazją do podkreślenia jej ostatniej premii lub awansu. Trzy lata temu, kiedy oboje przemawialiśmy na konferencji technologicznej, poznałem moją żonę, Libby, lat trzydziestego. Libby miała niesamowitą etykę pracy, jaką kiedykolwiek widziałem, była inteligentna i zmotywowana. Pochodziła z zupełnie innej rodziny niż nasza. Gdy miała sześć lat, jej rodzice opuścili Wietnam i podejmowali się różnych prac, aby się utrzymać, jednocześnie osiągając świetne wyniki w nauce i ostatecznie uzyskując dyplom z technologii komputerowej. Libby musiała pracować w szkole średniej i na studiach, aby wesprzeć swoją rodzinę. Tym, co najbardziej mnie ujęło w Libby, była jej pokora, mimo swojego sukcesu nigdy nie umniejszała innych ani nie chwaliła się swoimi osiągnięciami. Zamiast tego nieustannie próbowała pomóc młodszym programistom i uczynić innych odnoszącymi sukcesy. Szybko nawiązaliśmy więź, ponieważ oboje uwielbiamy kodowanie i rozwiązywanie problemów. A w zeszłym roku, po dwóch latach randkowania, pobraliśmy się w skromnej ceremonii. Felme nigdy nie przepadała za Libby. Początkowo myślałem, że to po prostu jej zwyczajowa rezerwa wobec obcych, ale wkrótce stało się jasne, że Felme postrzegała Libby jako zagrożenie. Felme często rzucała subtelne uwagi, jak na przykład, że Libby marnuje swoje umiejętności w mniejszej firmie, mimo że prowadziła tam dział inżynierii i wykonywała twórczą pracę. To urocze, ale w prawdziwej firmie technologicznej, takiej jak moja, lub powinnaś złożyć podanie na stanowisko junior w mojej firmie, jeśli chcesz robić prawdziwie ważne rzeczy, to tylko niektóre z uwag, które wypowiadała, aby przerwać historię Libby o jej pracy. Nasi rodzice nigdy nie wspominali o działaniach Thelmy, a kiedy próbowałem z nią skonfrontować, oskarżyli mnie o przesadną wrażliwość, mówiąc, że Felme jedynie starała się wspierać Libby i jej karierę zawodową. Libby nigdy nie dała się wciągnąć w kłótnię z Thelmą i zawsze odpowiadała na jej uwagi z gracją, ku pozornej irytacji Thelmy.
Po prostu się uśmiechała i zmieniała temat. Gdy Libby otrzymała świetną ofertę pracy w tej samej firmie, w której pracowała Felme, ale w innym dziale sześć miesięcy temu, wszystko naprawdę doszło do kulminacji. Lepsze wynagrodzenie, większa odpowiedzialność i możliwość prowadzenia ważnych projektów, które mogłyby znacząco wpłynąć na branżę, to była wymarzona praca dla Libby. Miała zarządzać integracją technologii finansowej w różnych działach, co było specjalnością Libby w jej firmie. Felme zawsze dominowała w rozmowie, więc gdy ogłosiliśmy jej tę wiadomość podczas rodzinnej kolacji, stała się niesamowicie milcząca. Nasi rodzice byli zachwyceni, rozmawiając o tym, jak cudownie byłoby, gdyby obie szwagierki mogły spotykać się na lunch i jak wspaniale, że obie ich córki pracują w tej samej renomowanej organizacji. Felme tylko przesuwała jedzenie po talerzu i powiedziała coś niejasnego o tym, że praktyki zatrudnienia muszą się zmieniać. Libby dobrze sobie radziła, kiedy zaczęła pracę. Już podejmowała kroki w kierunku uproszczenia ich przestarzałych systemów, a jej zespół ją uwielbiał. Każdego dnia wracała do domu podekscytowana, dzieląc się ze mną wyzwaniami, które napotykała i postępami, które robiła. Była szczęśliwsza niż kiedykolwiek wcześniej w swojej karierze. Po zaledwie dwóch tygodniach na nowym stanowisku Libby została nagle wezwana do działu H R i natychmiast zwolniona. Powiedziano jej, że odkryli, iż Libby fałszywie przedstawiała swoje wcześniejsze projekty i doświadczenie zawodowe w swoim C V. Libby była w szoku, w całym swoim życiu nigdy nie skłamała. To nie miało sensu, ponieważ H R zadzwonił do wszystkich jej referencji i potwierdził jej poprzednie zatrudnienie w trakcie długiego procesu rekrutacyjnego. Libby była załamana, gdy wróciła do domu. Płakała przez godziny, twierdząc, że nie rozumie, co się wydarzyło. H R odmówił nawet przeglądu jej kopii wszystkich materiałów projektowych i zapisów dotyczących zatrudnienia. Po prostu wyprowadzili ją z budynku jak przestępcę. Zacząłem badać tę sprawę, ponieważ coś tu się nie zgadzało. Poprosiłem mojego przyjaciela, który pracował w I T w tej firmie, aby zbadał sytuację, ponieważ był mi winien przysługę. Byłem wściekły na to, co odkrył. Felme przedstawiła fałszywe dowody H R, że Libby sfałszowała część swojego doświadczenia zawodowego, aby sprawić wrażenie, że Libby fałszywie przedstawiała swoją pozycję i osiągnięcia w poprzednim miejscu pracy. Naprawdę stworzyła fikcyjne e-maile i dokumenty potwierdzające. Felme nie próbowała temu zaprzeczyć, kiedy skonfrontowałem ją z tym wszystkim. Stwierdziła, że ktoś z przeszłością Libby nie powinien pracować w prestiżowej firmie takiej jak ich i że broniła marki firmy. Krytykowała Libby za to, że nie jest jedną z nas i wyrażała swoje rozczarowanie, widząc niedostatecznie kwalifikowane kandydatki różnorodności, zajmujące niezasłużone stanowiska.
Nigdy wcześniej nie słyszałem, żeby moja siostra tak otwarcie mówiła o swoich uprzedzeniach i to mnie zdegustowało. Spodziewałem się, że nasi rodzice będą równie zszokowani jak ja, gdy powiedziałem im wszystko, ale zamiast tego powiedzieli, że powinniśmy rozwiązać to w rodzinie, a nie robić z tego wielkiej sprawy. Powiedzieli, że Felme najprawdopodobniej nie miała złych intencji, tylko była zaniepokojona swoją pracą. Radzili Libby po prostu znaleźć nową pracę i ruszyć dalej, mówiąc, że jest wiele innych firm, które lepiej pasują do jej doświadczenia. Karma dopadła Thelmę w zeszłym tygodniu. Jej własny przełożony odkrył, że fałszowała raporty, aby wyolbrzymić wyniki swojego zespołu. Została natychmiast zwolniona. Teraz, gdy potrzebuje pieniędzy na opłacenie kredytu hipotecznego i innych zobowiązań do momentu znalezienia nowej pracy, szaleńczo wysyła mi wiadomości i dzwoni. Wydaje się, że już wydała wszystkie swoje oszczędności na luksusowy styl życia. Nasi rodzice wywierają na mnie ogromną presję, aby postąpić słusznie i pomóc Thelmie utrzymać jej dom, ponieważ rodzina jest najważniejsza i to wciąż twoja siostra. Ciągle podkreślają, że Felme popełniła błąd, ale jest rodziną, podczas gdy Libby to tylko szwagierka. Odmówiłem tak samo jak ona zostawiła Libby w spokoju po celowym zniszczeniu jej kariery, tak samo ja zostawiam Thelmę. Powiedziałem Thelmie, że jest zdana na siebie. Felme wybuchła płaczem i przepraszała szczerze, twierdząc, że byłem okrutny i że popełniła błąd. Jednak nie sądzę, że naprawdę żałuje tego, co zrobiła Libby. Przeprasza tylko za to, że teraz potrzebuje pomocy, po tym jak ujawniono jej własne oszustwa. Mimo że moja siostra może stracić dom, nie czuję się źle, że jej nie pomogę. Chociaż Libby zdobyła inną pracę, która nie jest tak dobra jak ta, którą straciła, wciąż jestem zły na działania Thelmy. Nie sądzę, że kiedykolwiek będę w stanie wybaczyć komuś, kto celowo zranił moją żonę z powodu swoich własnych uprzedzeń i lęków, mimo że nasi rodzice ciągle nalegają, że jestem zbyt surowy i muszę przebaczyć rodzinie. Aktualizacja. Od mojej ostatniej wiadomości wszystko stało się dużo bardziej skomplikowane. Felme postanowiła rozpocząć coś, co mogę opisać jedynie jako kampanię oszczerstw przeciwko Libby w całej naszej dalszej rodzinie po tym, jak odmówiłem pomocy w jej problemach finansowych. Wygląda na to, że stara się zmienić przeszłość w taki sposób, aby to ona była ofiarą w całej tej sytuacji. Felme przedstawiła naszej dalszej rodzinie całkowicie zmyśloną wersję tego, co się stało. Twierdziła, że to Libby była nieuczciwa i manipulacyjna. Fałszywie twierdziła, że Libby celowo złożyła podanie o pracę w jej dziale, w rzeczywistości to był zupełnie inny dział, i zaczęła próbować przywłaszczać sobie projekty Thelmy i przypisywać sobie jej pracę.
Felme stwierdziła, że musiała zgłosić H R dostęp Libby do poufnych dokumentów dotyczących projektów jej zespołu, aby chronić firmę oraz siebie. Przedstawiła Libby jako szpiega korporacyjnego, który poślubił mnie, aby zyskać dostęp do pozycji Thelmy w korporacji. Felme nawet sugerowała, że Libby, wiedząc, że jestem bratem Thelmy, specjalnie wybrała mnie na konferencji technologicznej trzy lata temu. W rzeczywistości Libby nie wiedziała o istnieniu Thelmy, aż do momentu, gdy byliśmy ze sobą od kilku miesięcy. Najsmutniejsze jest to, że większość naszej dalszej rodziny wydaje się wierzyć w kłamstwa Thelmy. Nasza ciotka Linda, która była wielką fanką Libby i nieustannie chwaliła jej gotowanie, teraz nie chce nawet na nią spojrzeć. Wujek Bob, który pracuje w rekrutacji technologicznej, nawet zadzwonił do mnie, aby ostrzec mnie, że Libby może mnie wykorzystywać, aby wspiąć się po szczeblach kariery. Nasi kuzyni zaczęli pisać dwuznaczne komentarze w mediach społecznościowych o wężach w rodzinie i złotodajkach, które niszczą rodziny. Dzwonią i piszą do mnie e-maile bez przerwy, oskarżając mnie o zdradę własnej rodziny dla outsiderki, która próbowała zniszczyć karierę mojej siostry. Nie obchodzi ich to, że Felme została zwolniona za swoje własne nieuczciwości. Doszli do wniosku, że Libby musiała zaplanować to również jako zemstę. To naprawdę niesamowite, jakie akrobacje umysłowe wykonują, aby przedstawiać Thelmę jako ofiarę w całej tej sytuacji. Nasi rodzice, którzy wcześniej przynajmniej wydawali się neutralni, teraz są całkowicie po stronie Thelmy. Moja matka miała czelność powiedzieć mi, że od samego początku powinna była zauważyć, że Libby to kłopoty, a do tego wypowiadała inne wyraźnie rasistowskie uwagi, które mnie zszokowały. Mówiła rzeczy w rodzaju, ludzie z jej środowiska często mają inne wartości dotyczące uczciwości i powinna wrócić do swojej społeczności, gdzie nie będzie sprawiała problemów naszej rodzinie. Ojciec doradzał Libby, aby nie wchodziła na teren naszej rodziny, co było niewiarygodnie bolesne dla nas obu. Nasza młodsza siostra Amy, dwadzieścia osiem lat, była jedyną, która stanęła w obronie Libby, a jej wyznanie zmieniło moje całe rozumienie Thelmy. W końcu Amy załamała się i opowiedziała nam historię, która miała miejsce pięć lat temu. Niedługo po ukończeniu studiów złożyła podanie o pracę juniorską w firmie Thelmy. Świetnie wypadła na wszystkich rozmowach kwalifikacyjnych i miała doskonałe referencje. Jednak jej aplikacja została nagle odrzucona z powodu problemów z charakterem, mimo że zespół chciał ją zatrudnić. Amy dowiedziała się, że Felme również zgłosiła się do H R z bezpodstawnymi twierdzeniami, że Amy oszukiwała na studiach. Wygląda na to, że Felme sfabrykowała e-maile z uczelni Amy, aby poprzeć swoje zarzuty. Felme zagroziła również, że użyje swoich kontaktów, aby czarna lista Amy w całej branży, jeśli kiedykolwiek o tym komukolwiek powie. Amy była zrozpaczona i tak bardzo przerażona, że milczała. Była tak zdezorientowana całą sytuacją, że w końcu przyjęła pracę w zupełnie innej branży. Felme straciła kontrolę, kiedy Amy opowiedziała swoją historię na naszej grupie rodzinnej, dołączając do niej zrzuty ekranu z groźnych wiadomości Thelmy.
Thelmę wpadła do mieszkania Amy o dwudziestej trzeciej, waląc w drzwi i krzycząc, że Amy jest zdrajczynią, która próbuje zniszczyć jej życie. Amy twierdzi, że nie miała pojęcia, jakie sekrety Thelmę miała na myśli, ale Thelmę groziła, że ujawni wszystkie jej sekrety. Amy musiała zadzwonić na policję, żeby Thelmę opuściła posesję, ponieważ była tak przestraszona. To przerażające słyszeć, jak moja siostra brzmi tak szalenie. Amy uchwyciła część wybuchu Thelmy na telefonie, a po ostrzeżeniu przez policję przed nękaniem Thelmę była jeszcze bardziej wściekła. Nasza rodzina jest teraz całkowicie podzielona. Nasi rodzice wciąż wspierają Thelmę, twierdząc, że Amy źle zinterpretowała to, co się stało pięć lat temu i że zwyczajnie zazdrości Thelmie jej osiągnięć. Próbują przedstawić Amy i mnie jako wiecznie zazdrosnych intrygantów, którzy chcą skrzywdzić biedną, odnoszącą sukcesy Thelmę. Zaczęli nawet wspominać wszystkie nasze wykroczenia z dzieciństwa, próbując przedstawić nas jako nielojalnych i niewdzięcznych za to, że sprzymierzamy się przeciwko naszej siostrze, kiedy jest już na dnie. Zacząłem zbierać wszystkie dowody na zachowanie Thelmy, w tym raport policyjny z jej załamania, świadectwa współpracowników, którzy widzieli jej działania, e-maile, które rozsyłała na temat Libby oraz groźby, które wysłała do Amy. Po przejrzeniu wszystkiego prawnicy z nowej pracy Libby stwierdzili, że mamy solidny przypadek przeciwko Thelmie i jej dawnemu pracodawcy dotyczący zniesławienia i niesłusznego zwolnienia. Jednak teraz moi rodzice grożą, że wydziedziczą mnie i Amy, jeśli zniszczymy życie naszej siostry z powodu nieporozumienia. Twierdzą, że jeśli nie odpuścimy wszystkiego i nie pomożemy Thelmie stanąć na nogi, to wykreślą nas oboje z testamentu. Podjęcie kroków prawnych ich zdaniem udowodniłoby, że nigdy nie byliśmy prawdziwą rodziną. Amy tymczasowo mieszka z nami, ponieważ nie czuje się bezpiecznie w swoim mieszkaniu. Mimo własnej traumy z powodu wszystkiego, co się wydarzyło, Libby była dla niej ogromnym wsparciem. Choć jestem bardziej niż kiedykolwiek przekonany, że konfrontacja z Thelmą to właściwe postępowanie, to jednak boli mnie, że moja rodzina się tak rozpadła. Cała ta sytuacja ujawniła wiele nieprzyjemnych prawd o mojej rodzinie, które chyba zawsze znałem, ale nigdy nie chciałem skonfrontować. Kiedyś myślałem, że ambicje Thelmy i jej chęć sukcesu to tylko przejaw ambicji, ale teraz zdaję sobie sprawę, że są to znacznie mroczniejsze i szkodliwe cechy. Aktualizacja. Wszystko, co uważaliśmy za prawdziwe o zachowaniu Thelmy, zostało całkowicie potwierdzone. Rachel, była współpracowniczka Thelmy, skontaktowała się z Libby przez LinkedIn w zeszłym tygodniu. Wszyscy byliśmy zaskoczeni tym, co ujawniła Rachel, asystentka menedżera Thelmy przez ostatnie dwa lata. Chociaż zazdrość zawodowa i uprzedzenia były na pewno częściowym motywem działania Thelmy, Rachel twierdzi, że sabotaż Thelmy wobec Libby miał głębsze podłoże. Prawdziwy powód był dużo bardziej mroczny. Nowe stanowisko Libby zapewniłoby jej bezpośredni dostęp do danych finansowych i logów systemowych, które mogłyby ujawnić wieloletnie fałszowanie ksiąg przez Thelmę.
Pomimo swoich najlepszych wysiłków, aby ukryć swoje nielegalne działania w firmie, Felme wpadła w panikę, gdy Libby zaczęła pracować w firmie i otrzymała zadanie audytu oraz integracji systemów finansowych. Dzięki reputacji Libby jako dokładnej osoby i jej doświadczeniu w integracji systemów, nieuchronnie znalazłaby nieprawidłowości w dziale Thelmy. W ciągu zaledwie dwóch tygodni Felme stworzyła fałszywą narrację dotyczącą rzekomych kłamstw w C V Libby, aby pozbyć się jej z pracy. Rachel od miesięcy gromadziła dowody na nieuczciwość Thelmy, ale z powodu jej branżowych kontaktów bała się wyjść z tym na jaw. W końcu Rachel postanowiła działać po tym, jak zobaczyła, jak Felme zniszczyła karierę Libby, aby się obronić. Zebrała dowody na dziwne transfery pieniędzy, zrzuty ekranu z fałszywymi kontami klientów i kopie fałszywych kontraktów, które bezpośrednio wskazywały na Thelmę. Przekazaliśmy te dowody policji oraz zespołowi wewnętrznego dochodzenia firmy. W śledztwie ustalono, że Felme sprzeniewierzyła ponad dwa i pięć dziesiątych miliona dolarów w ciągu ostatnich trzech lat. Jej działania stanowiły oszustwo giełdowe, ponieważ fałszywe wskaźniki wydajności, które ujawniała, wpływały również na ceny akcji firmy. Jednak najbardziej łamiące serce odkrycie dotyczyło naszych rodziców. Gdy śledczy zaczęli śledzić fundusze, okazało się, że znaczne sumy trafiały na konta należące do naszych rodziców. Po przedstawieniu im dowodów, ostatecznie przyznali, że wiedzieli o oszustwach Thelmy od przeszło roku. Nie tylko wiedzieli, ale aktywnie pomagali jej ukrywać pieniądze, tworząc konta offshore i generując fałszywy ślad dokumentacji, aby ukryć skradzione środki jako inwestycje. Byłem zdegustowany ich postawą. Gdy zapytałem ich o ich udział w całym tym procederze, powiedzieli, że ponieważ Libby twierdzi, że tak bardzo dba o rodzinę, powinna zrozumieć ich działania. Próbując usprawiedliwić swoje postępowanie, porównywali pomoc, jaką Libby świadczyła swoim rodzicom, płacąc za ich edukację, do pomocy Thelmie w ukrywaniu milionowych oszustw. Nie widzieli różnicy między uczciwą pracą w celu wsparcia rodziny a tuszowaniem ogromnych defraudacji. Ich postawa była najgorsza, przepraszali tylko za to, że zostali złapani, a nie za to, co zrobili. Faktycznie, według mojej matki, nic z tego by nie wyszło na jaw, gdyby Libby była bardziej zrozumiała co do swojej roli i spokojnie opuściła firmę, kiedy Felme o to prosiła. Wciąż obwiniają Libby za wszystko, twierdząc, że jej sztywne wybory zawodowe zmusiły ich do podjęcia ekstremalnych kroków. Udział naszych rodziców zdenerwował Amy. Zawsze wierzyła, że rodzice po prostu za bardzo pobłażają Thelmie, a że jedynie ona była toksycznym członkiem rodziny. Dowiadując się, że rodzice byli współwinni jej przestępstw, Amy zupełnie zniszczyła swój pogląd na naszą rodzinę. Prawie nie mogła spać i miała ataki paniki. Felme obecnie stoi przed zarzutami karnymi ze strony firmy za oszustwo i defraudację. Ponadto prowadzone są śledztwa przeciwko wielu jej bliskim współpracownikom, którzy mogli być zamieszani w ten spisek. Chociaż nasi rodzice są badani w związku z ukrywaniem skradzionych środków, na razie nie zostali oskarżeni.
Felme całkowicie zniknęła. Przestała odpowiadać na wszystkie wiadomości i oczyściła swoje mieszkanie w środku nocy. Moi rodzice twierdzą, że nie wiedzą, gdzie Felme mogłaby się udać, ale policja jej szuka. Nie wierzę im wcale, zważywszy na to, że wcześniej jej pomagali. Trzecia aktualizacja. Nasza rodzina doświadczyła zarówno bólu, jak i sprawiedliwości w ostatnim rozdziale tej historii. Dwa tygodnie temu Felme została zatrzymana, gdy próbowała wjechać do Kanady na fałszywych dokumentach. Nasi rodzice, jak się domyślaliśmy, pomagali jej ukrywać się w różnych miejscach, a także podczas próby ucieczki z kraju. Ostatecznie Felme zdecydowała się na przyjęcie ugody, aby uniknąć dłuższej kary. Spędzi dwa lata w więzieniu federalnym za defraudację i oszustwa związane z papierami wartościowymi oraz przez trzy lata będzie pod nadzorem. Przekręt Thelmy był znacznie bardziej rozległy, niż początkowo przypuszczaliśmy. Zgodnie z dochodzeniem firmy, odkąd została awansowana na stanowisko menedżerskie sześć lat temu, kradła pieniądze i fałszowała dane, aby ukryć swoje ślady. Szantażowała również wielu pracowników niższego szczebla, grożąc, że zrujnuje ich kariery, tak jak zrobiła to z Amy i Libby. Wszystko to było możliwe dzięki ogromnej pomocy nowego pracodawcy Libby. Po ujawnieniu oszustw Thelmy, Libby otrzymała formalne przeprosiny od swojego poprzedniego pracodawcy oraz ofertę powrotu na stanowisko. Firma zaproponowała jej znaczną rekompensatę za niesłuszne zwolnienie, a także przywrócenie jej na poprzednie stanowisko z awansem i pełnym wynagrodzeniem za czas nieobecności. Co ważniejsze, firma wprowadza nowe przepisy, aby zapobiec dyskryminacji pracowników z imigranckim pochodzeniem oraz fałszerstwom w dziale H R. Nasi rodzice radzą sobie sami ze skutkami swoich działań. Współpraca ze śledczymi pomogła im uniknąć zarzutów karnych, ale ich rola w przestępstwach Thelmy jest teraz powszechnie znana w naszym mieście. Ponieważ partnerzy nie chcieli ryzykować uszczerbku na swojej reputacji przez powiązania z nimi, nasi rodzice zostali zmuszeni do opuszczenia swojej kancelarii prawniczej. Już nie mają tej samej pozycji, co wcześniej, w kręgach towarzyskich, które kiedyś kontrolowali, a większość ich przyjaciół odwróciła się od nich. Zamiast okazywać skruchę, zwiększyli swoje wysiłki, aby obwinić innych. Przed skazaniem Thelmy próbowali nawet napisać list do sędziego, oskarżając Libby o manipulowanie sytuacją i oskarżenie Thelmy z zazdrości. Biorąc pod uwagę mocne dowody na winę Thelmy, sędzia nie był pod wrażeniem. Próbowali również oskarżyć mnie i Amy o współpracę z Libby, aby sprzeniewierzyć pieniądze Thelmy i obwiniać ją, ale ta desperacka próba oczywiście nie powiodła się. Amy zaczęła układać swoje życie na nowo. Szuka nowej pracy, z dala od wpływów naszych rodziców i tymczasowo mieszka z nami. Firma również złożyła jej ofertę zatrudnienia, przyznając, że fałszywe oskarżenia Thelmy były powodem jej zwolnienia pięć lat temu. Po latach manipulacji ze strony Thelmy i toksycznych zachowań naszych rodziców Amy wreszcie otrzymuje terapię. Jej stopniowe odzyskiwanie pewności siebie i zrozumienie, że to wszystko nie była jej wina, jest naprawdę niesamowite.
Libby i ja przestaliśmy komunikować się z moimi rodzicami i Thelmą. Nasz prawnik jasno stwierdził, że każda próba kontaktu z nami zostanie uznana za nękanie i zablokowaliśmy ich wszędzie. Naszym celem jest budowanie własnej rodziny z ludźmi, którzy podzielają nasze wartości uczciwości i wzajemnego wsparcia. Po przejrzeniu wszystkich dowodów kilku naszych kuzynów, którzy początkowo wierzyli w kłamstwa Thelmy, przeprosiło nas i ostrożnie naprawiamy nasze więzi z tymi, którzy wydają się szczerze żałować. Niektórzy członkowie rodziny nadal uważają, że powinniśmy rozwiązać sprawę w rodzinie i chronić Thelmę. W zeszłym tygodniu zadzwoniła moja ciotka i powiedziała, że jesteśmy złymi ludźmi za to, że pozwoliliśmy Thelmie pójść do więzienia i że prawdziwe rodziny trzymają się razem bez względu na wszystko. Jednak całkowity brak skruchy ze strony Thelmy, nawet w sądzie, tylko wzmocnił naszą decyzję. Po prostu żałowała, że zaufała niewłaściwym ludziom, konkretnie Amy i Libby, które ujawniły jej przewinienia. Z tej całej historii nauczyliśmy się, że czasami rodzina, którą wybierasz, jest ważniejsza niż ta, w której się urodziłeś. Zamiast toksycznej lojalności i korupcji, które Thelmę i nasi rodzice próbowali nam narzucić, Libby, Amy i ja tworzymy nowy rodzaj rodziny, oparty na uczciwości, szacunku i prawdziwym wsparciu.